Złoty podział Fibonacciego. Fibonacci, słynny włoski matematyk z XIII wieku, którego prawdziwe imię brzmiało Leonard z Pizy, w swoim dziele Liber Abaci opisuje szczególny rodzaj spirali, czyli sekwencji powiązanych ze sobą liczb z tak zwanym złotym podziałem. Złoty podział został zdefiniowany znacznie wcześniej, bo już około 300 roku przed naszą erą przez Euklidesa, który określał go jako proporcja średnia i skrajna. Boski podział to inaczej podział odcinka na dwie części tak, by stosunek tego dłuższego do krótszego był dokładnie taki sam jak stosunek całego odcinka do części dłuższej. Można go wykorzystać do tworzenia prostokąta, którego stosunek boków zawsze jest zbliżony do liczby pi. Kilkukrotny podział takich prostokątów da nam złotą spiralę, idealnie zrównoważony łuk. Fibonacci wprowadził też do świata zachodniego hindusko-arabski system dziesiętny. 9 cyfr, pojęcie zera i przecinka dziesiętnego. Rozwój matematyki tym samym przyspieszył znacząco w Europie. Co ciekawe, złoty podział odzwierciedla powszechnie panujące w przyrodzie prawdy. Zarówno kształt galaktyk, orbity planet, budowa kryształu, leśne szyszki, ananasy, muszle niektórych gatunków ślimaka czy pszczelego ula oraz proporcje ludzkiego ciała zawierają złoty podział. Znajduje się on również w molekularnej spirali oraz łańcuchu DNA. Tym samym proporcja ta jest wszechobecna w naszym życiu i bardziej inspirująca niż jakakolwiek inna, odkryta do tej pory.